Hej, z tej strony Gwiezdny Ninja, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynu LEGO Ninjago, więc bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Klasycznie jak zawsze zacznijmy sobie od samej gazetki. No w tym numerze otrzymujemy y, Imperialnego Komandora. Y, koszt gazetki to nadal dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, na całe szczęście jest to numer czwarty na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ym, więc przejdźmy do gazetki. No i już jak otworzymy gazetkę, wita nas tu znowu ta reklama Mechakaja. Strasznie często się pojawia w gazetkach ostatnio. Spis treści z Bolobo. Następnie mamy y, y, informacje o zabawce oraz instrukcję składania naszego imperialnego komandora. Następnie mamy jakieś łamigłówki związane chyba z labiryntem. Następnie mamy jakieś różnice z mechami ninja. Następnie mamy jakieś inne łamigłówki, nie wiem szczerze co to jest. Reklama National Geographic, komiks. Mamy tutaj administrację z Ninjago. Znaczy no wiadomo, że z Ninjago to magazyn Ninjago. Dalej mamy jakieś łamigłówki z Jayem. Plakat, nawet ładny. Plakat z wilczymi wojownikami oraz z Cinderem, no i nawet z Lordem Rasem. Gdzieś tam w tle. Druga część poprzedniego plakatu. Łamigłówki. Druga część komiksu. Także tutaj mamy dalej komiks. Następnie informacje o chyba ten oddziale Rasa. Jakby mamy tutaj Cindera, Jordana i wilczych łowców. No i samego Lorda Rasa, tylko że widzę, że on nie dostał opisu już. Tutaj jeszcze jakaś gra związana z wilczymi jakby tymi wojownikami i tak dalej. Tutaj chyba dalszy ciąg tej gry. Następnie mamy wygrane prace poprzedniego konkursu oraz nagrody na kolejny konkurs. Cztery te ogary łowców smoków oraz dwa jakby dwóch rajów. A w kolejnym numerze otrzymamy naprawdę genialną minifigurkę wspinaczkowego Kaja. Figurka jest wykonana naprawdę fajnie i otrzymamy go już czternastego maja. Oprócz tego jest reklama komiksu z Jokerem, który wyjdzie osiemnastego kwietnia. No i reklama Jurassic World. Więc przejdźmy sobie do samego dodatku. Więc przejdźmy sobie do dodatku, a w postaci dodatku, jak już mówiłem, mamy minifigurkę Imperialnego Komandora. Oprócz tego, oprócz samej minifigurki, otrzymujemy w tym magazynie kartę limitowaną o numerze dwadzieścia trzy, Dzielny Kaj. Co bardzo ładna, fajna karta. Jak ktoś zbiera, to zawsze fajnie do kolekcji.
Natomiast no, głównym powodem, żeby zakupić ten magazyn, jest jednak minifigurka samego imperialnego komandora. No, figurkę tą prawdopodobnie większość fanów Ninjago już posiada w swojej kolekcji, gdyż nie była ona jakaś ultra wyjątkowa i ultra rzadka. Ja chociażby sam ją posiadam z pojazdu Zane'a. Natomiast zawsze spoko kolejne egzemplarze do armii chociażby sobie wyhaczyć. Figurka ta jest wykonana naprawdę ładnie. Ma dosyć sporą ilość dosyć szczegółowych nadruków. Jeżeli chodzi o brońkę, to jest ona taka dosyć zwyczajna. Jedyny taki ciekawszy element, jaki tutaj bym widział, no to jest ten pomarańczowy, taki przeźroczysty jakby. Natomiast sama minifigurka jest wykonana naprawdę ładnie. Dostajemy tutaj taki bardzo ciekawy hełm. Naprawdę, no jest on dziwny, dość mocno przypomina trochę jakiś talerz bardziej niż hełm wojownika Imperium, ale okej, znaczy <laughs> wojowniki z Imperium mieli takie hełmy, ale no przypomina właśnie to jakiś bardziej talerz niż hełm do tego typu figurki. Następnie mamy klasycznie tą zbroję, jak w przypadku każdej minifigurki tego typu. No i naprawdę szczegółowe nadruki na torsie oraz nóżkach, jak to na figurki z nowego Ninjago przystało. Swoją drogą te główki też są naprawdę wyjątkowo szczegółowe. No i na dodatek nie dostajemy tu, tak jak w przypadku większości figurek, podwójnej twarzy, tylko tylny nadruk, jakby ten nadruk to nie jest druga twarz, tylko po prostu jakiś nadruk z tyłu, więc naprawdę fajne, fajnie ta figurka wygląda, naprawdę ładnie się prezentuje. Magazyn ogólnie rzecz biorąc jest moim zdaniem naprawdę dobry i warty uwagi, chociażby pod armię samych wojowników Imperium. No i jest to chyba, z tego co się orientuję, ostatni magazyn z pierwszego sezonu LEGO Ninjago Dragon Rising, gdyż w przyszłym miesiącu dostajemy już dodatek z drugiego sezonu, a najprawdopodobniej, znając magazyny LEGO, jest to, będzie to już ostatni, yy, w sensie ten teraz jest ostatnim numerem z pierwszego sezonu, choć nie wiadomo, ale w sumie na czerwiec jest zapowiedziany już wspinaczkowy Lloyd, więc raczej tak to jest ostatni numer z pierwszego sezonu Dragon Rising, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!